Cześć, z tej strony Maciej, witam Was dwudziestego siódmego lipca, mamy koło godziny dwunastej trzydzieści. Wróciłem z pracy i miłym akcentem zaczynamy kolejny dzień żniw. Będzie to trzeci dzień skoszenia pszenicy. Cieszę się, bo udało mi się uzyskać urlop na żniwa po intensywnym miesiącu lipcu. Mamy troszkę bardziej swobodniejszy grafik i myślę, że uda nam się nadrobić filmy. Jest zestaw, prezentuje się. Światełka, wszystko jest. A teraz zmierzamy na najdalej położone pole za domem, na areał sześciohektarowy, gdzie dzisiaj zamierzamy skosić całą pszenicę i zostanie nam tylko rzepak. Rzepakiem się nie spieszymy. Lata doświadczeń pokazują to, że e, po prostu zawsze było przesadzane z tym rzepakiem, zawsze było dążone do tego, żeby ten rzepak był skoszony pierwszy. Wilgotność zawsze była w miarę, w miarę okej, ale to zawsze była niepotrzebna nerwówka z tą wilgotnością, zawsze, e, zawsze było trochę komplikacji, raz niby było ok do koszenia, w innym miejscu nie był. Teraz kosimy to wszystko na końcu, nie zapowiadają żadnego gradu, także będzie też łatwiej z dostępnością kombajnu, bo wiadomo, że do rzepaku będziemy kombajn najmować. Także wszystko się odbywa na spokojnie. E, mamy dość duży zapas, jeżeli chodzi o, o czas. Żeśmy ładnie to wszystko nadrobili i naprawdę nie ma powodów do zmartwień. Jesteśmy bardzo zadowoleni z progresu w pracach żniwnych. I tyle. Zobaczymy, jak tam pszenica sypie. Nie wiem, czy Kamil coś tam nagrał z tej pszenicy, ale chyba nie, także dzisiaj to też nadrobimy. I tyle. Dajcie znać, jak tam u was żniwa wyglądają, na jakich etapach jesteście, jak u was pogoda. U nas o dziwo popadało. Ja byłem akurat w pracy, u mnie w pracy nie padało, pracuję pięćdziesiąt kilometrów stąd i nie padało, a tutaj w nocy czy tam nad ranem spadło. Tata zobaczył, że pół litra. Nawet małe kałuże się porobiły.
Już. Mam piwo i wodę, chcesz coś? To zmierzę. Zobaczymy, jaka będzie wilgotność po porannym deszczu. osiemnaście! Widzieliście, jakie doświadczenie zrobiliśmy? Wystarczyło pół litra deszczu i wilgotność pszenicy podskoczyła o pięć procent. Jak mogliście zobaczyć na mierniku, pokazało nam osiemnaście procent. Także robimy przerwę, zjeżdżamy sprzętami na drogę, żeby to nie stało na ściernisku. W razie jakiegokolwiek odpukać pożaru, zjeżdżamy tam na drogę. No i będziemy czekać. Za cztery godziny zrobimy małą próbę, a jak tam nic nie zejdzie, no to pauzujemy i siemaneczko, widzimy się pięć godzin później, mamy koło godziny osiemnastej i jak widzicie, Boguś kosi dalej. Uparł się, żeby kosić, zmierzyliśmy wilgotność, wynosi trzynaście procent, drugi pomiar trzynaście i pół, no i trzeci pomiar trzynaście procent, czyli przez pięć godzin spadło pięć procent, można powiedzieć. I, i wychodzi na to, że na każdą godzinę pszenica straciła po jednym procencie wilgotności. Fajnie wieje, troszkę świeci słoneczko.
Jakieś chmury co jakiś czas, ale ogólnie nie jest, nie jest źle. Owiewa ładnie, także może być tylko mniej. No i co? Priorytetem będzie, żeby nakosić to dzisiaj. Nakosić tą przyczepę i, i później dalej będziemy walczyć z przeładunkiem. I Zasław nakoszony, jedziemy do domu zwalać. No jeszcze troszkę zostało, jakby dało jeszcze jedną całą H L-kę, byłoby fajnie. O kurde, ciekawie się zaczyna robić, bo się kopiemy. Mam nadzieję, że damy radę stąd wyjechać.
I ostatnie metry pszenicy do zakończenia żniw. Jeżeli chodzi o koszenie bizonem, pszenica za chwilę będzie oficjalnie zakończona, zostanie nam tylko rzepak. Także udało się, udało się z pogodą. Bizon zaliczył trzeci albo czwarty bezawaryjny sezon. Nic się nie wydarzyło. Żadnej poważnej usterki. Wiatr w tym roku nie, nie sprzyjał, bo wszystko leciało zazwyczaj na kombajnistę. A jeżeli chodzi o podsumowanie plonu, to myślę, że jak nasypiemy do bina, będę mógł się coś wypowiedzieć. Także sypiemy, spadamy do domu, zwalamy to i lecimy dalej z tymi żniwami. Czekamy na akcję rzepak. Do bina się nie zmieściło, więc przesypujemy na małą przyczepę. Będzie stało w stodole i czekało na sprzedaż.